Rozdział 10. Gadzia pułapka. Świątynię znalazłam bez trudu. Korzystając ze wskazówki Toma Downera, wygooglowałam, w którym kościele w Wilnie znajdowało się za czasów sowieckich więzienie. Było kilkanaście wyników i wszystkie prowadziły do kościoła Serca Jezusowego. Potem przypomniałam sobie, jak Józek wspominał, że z kopuły tej świątyni roztacza się najpiękniejszy widok na zachodzące nad Wilnem słońce. Jednak moją wyobraźnię rozpalała penitencjarna przeszłość budynku. Jeszcze bardziej ciągnęło mnie do środka to, że opuszczony kościół był zamknięty. Dostać się na teren kościoła nie było łatwo. Przeszłam ulicę wzdłuż długiego muru, zza którego wystawała tylko kopuła barokowej budowli. Bez bardzo wysokiej drabiny nie miałam szans go pokonać. Mur kończył się dwiema bramami. Pierwsze zamykały wielkie metalowe wrota z jakimś napisem po łotewsku. Domyślałam się, że nieznane mi słowa informują o bezwzględnym zakazie wstępu. Druga nie miała drzwi. To było wejście na podwórko jakiejś instytucji. Właśnie wjechało tam osobowe kombi. Zauważyłam, że mur oddzielający to podwórko od terenu kościoła jest dużo niższy. Stanęłam tak, żeby widzieć, co się dzieje dalej z kierowcą i pasażerami auta. Dla niepoznaki udawałam, że podczas spaceru sprawdzam coś w komórce. Z samochodu wysiadło dwóch mężczyzn. Z bagażnika wyjęli sporych rozmiarów pudło. Musiało być ciężkie, bo niosąc je strasznie sapali. Zniknęli w budynku, który z mojego miejsca był ledwo widoczny. Uznałam, że to okazja do niezauważonego wtargnięcia na teren. Ewentualnie obserwatorzy zajmą się pomaganiem we wnoszeniu wielkiej paczki. Nie myliłam się. Ktoś trzeci podtrzymywał tragarzom drzwi prowadzące do budynku, części kompleksu, który odkryłam po lewej, zaraz po przejściu przez bramę. Ale moją uwagę przykuły przede wszystkim pnącza wspinające się po interesującym mnie murze. Jedno z nich oplatało zbitą z desek drabinkową pergolę, która kończyła się tuż pod szczytem mojej przeszkody. Jeszcze raz zerknęłam na budynki za swoimi plecami. Musiały należeć do kościoła, bo na placu zauważyłam kapliczkę, a na ścianie gablotę z wizerunkiem Jezusa. Nie miałam czasu zastanawiać się nad przeznaczeniem tego miejsca. Trzeba było działać, dopóki pozostawałam niezauważona. Rzuciłam się na drabinkę. Była stabilna, choć jej wygląd wskazywał na co innego. Bez problemów dotarłam na samą górę. Usiadłam na szczycie i wychyliłam się najbardziej jak to możliwe na drugą stronę. Starałam się być jak najmniej widoczna, bo głupio by było wpaść, kiedy się zaszło tak daleko. Plac przed kościołem był pusty. Żadnych samochodów ani ludzi. Do ziemi miałam jakieś 2,5 metra. Chwilę się wahałam, ale za plecami usłyszałam skrzypienie otwieranych drzwi i trzeba było skakać. Wybiłam się rękami i o dziwo wylądowałam bez potknięcia.
Przez chwilę obserwowałam okolice. Nic się nie działo. Nikt nie podniósł alarmu. Nie czułam się zapewnie na otwartym terenie, bo mógł mnie zauważyć ktoś z budynku po drugiej stronie placu. Pochylona przebiegłam wzdłuż muru w kierunku ściany zabytkowej świątyni. Przylgnęłam plecami do kruszącej się elewacji. Wyrównałam oddech. Stałam obok wejścia do bocznej kaplicy. Masywnych drzwi strzegła kłódka tak wielka, że pewnie nie dałabym rady jej unieść. Ruszyłam w kierunku głównego wejścia. Domyślałam się, że jeśli obowiązywał zakaz wstępu, to główne drzwi też były zamknięte, ale przecież musiałam sprawdzić wszystkie możliwości dostania się do środka. Na placu usypano niewielką górkę gruzu. Idąc za nią, nie musiałam się już tak kryć. Weszłam na podwyższenie prowadzące do głównego wejścia do świątyni. Tutaj kłódkę uzupełniał gruby łańcuch. Kolejne drewniane drzwi, mimo że zniszczone, to wciąż piękne, zabezpieczono jedynie dwoma metalowymi prętami. Dla mnie wciąż przeszkoda nie do pokonania. Żadnych otworów w ścianach, przez które mogłabym się przecisnąć, niskich okienek, do których da się dosięgnąć przy pomocy na szybko skleconego rusztowania. Do kościoła przylegał budynek zakonny, ciągnął się przez cały plac. Józek wspominał, że przed powstaniem styczniowym siostry wizytki prowadziły tu szkołę dla szlachetnie urodzonych panien. Przez chwilę mignął mi w wyobraźni obrazek, na którym siedzę w kosmicznie niewygodnej sukni w oknie na pierwszym piętrze. Skrobię coś piórkiem na papierze i tęsknym wzrokiem spoglądam na panoramę XIX-wiecznego Wilna. Zaraz wróciłam do rzeczywistości i zaczęłam kombinować, czy któryś z wewnętrznych korytarzy budynku nie łączy się bezpośrednio z kościołem. Okna znajdowały się na tyle nisko, że gdyby któreś były otwarte, wgramoliłabym się do środka. Jednak nie sprawdziłam jeszcze drugiej strony kościoła. 5 minut później już wiedziałam, że wąskie przejście między ścianą świątyni a pokonanym przeze mnie murem nie skrywa żadnych drzwi. Pozostało wrócić do budynku przyklejonego do kościoła. Kiedy wychodziłam na placyk, zobaczyłam jakiś ruch. W cieniu jednego z drzew rosnących za gruzowiskiem ktoś kucał, opierając się plecami o pień. Nie widziałam jego twarzy. Była zwrócona w drugą stronę. Chyba też się ukrywał. Rozejrzał się nerwowo. Wtedy zobaczyłam, kto to. Rozpoznałam Zefirka, człowieka, z którym ojciec rozmawiał w Gdańsku. Pochylił głowę do przodu i chyba zaczął grzebać w kieszeni. Uważając na każdy krok, podeszłam bliżej i ukryłam się za stertą gruzu. Wyjrzałam. Wciąż tam był. Chyba wyciągnął telefon. Po chwili usłyszałam ściszony głos. Gdzieś tu jest.
Rozmówcy nie słyszałam, ale kiedy tamten mówił, Zefirek potulnie milczał. Poszła na drugą stronę kościoła. Ja sam? Sam nie dam rady. To olbrzymi budynek. Tak, mógłbyś mi... Przepraszam, mógłby mi pan pomóc. Dobra, czekam. Wyłączył telefon i w tym samym momencie mnie zaskoczył. Raptownie odwrócił głowę i spojrzał na znajdujące się za moimi plecami wejście do świątyni. Nie zdążyłam się schować, a on wyłowił z widzianego przez siebie obrazka moją twarz. Nasze spojrzenia się spotkały. Zefirek zerwał się na równe nogi i już po chwili biegł, lekko utykając, w głąb zespołu zakonnych zabudowań. Ruszyłam za nim. Nie odwracał się, nie zerkał, jaka przestrzeń dzieli go ode mnie. Uciekał przed siebie. Skręcił za biały mur dzielący podwórko na dwie części. Zniknął mi z oczu na dosłownie kilka sekund. Kiedy znalazłam się po drugiej stronie, jego już tam nie było. Widziałam tylko kupki gruzu porośnięte trawą, pofałdowaną przestrzeń ciągnącą się aż do murowanej ściany, od której dzieliło mnie ze 30 metrów. Po lewej budynek zakonny, po prawej szpaler drzew i wysoki mur. Uciekinier nie miał szans w tak krótkim czasie dobiec do żadnego z tych miejsc, a tym bardziej wskoczyć przez okno albo pokonać 5-metrowej wysokości przeszkodę. Nawet do drzew by nie dobiegł. Zefirek wyparował. Najbardziej logicznym wyjaśnieniem była teleportacja. Raźnym krokiem ruszyłam przed siebie. Pomyślałam, że może sprytnie ukrył się za którymś z porośniętych trawą pagórków. Przeskoczyłam pierwszą górkę i wszystko wokół mnie zniknęło. Leżałam na dnie wielkiej dziury. Ze wszystkich jej ścian wystawały czerwone cegły, czasem układające się w większe fragmenty murów. To musiała być zawalona piwnica, której nikt nie zabezpieczył, bo i po co, skoro na ten teren obowiązywał zakaz wstępu. Niestety, jedyne wyjście prowadziło do góry jakieś 5 metrów wspinaczki i znowu znalazłabym się na kościelnym dziedzińcu. Miałam szczęście. Upadłam tak fartownie, że zaliczyłam tylko lekkie stłuczenie prawego biodra. Zdarłam też łokieć ukochanej kurtki. W dole panował półmrok. Buty mi się od czegoś kleiły. Dotknęłam mazi palcami i powąchałam. To był stary, przepalony olej, pewnie samochodowy. Odsunęłam się pół kroku do tyłu i wtedy o mało nie stanęło mi serce. Ktoś za moimi plecami tak przeraźliwie krzyknął, że aż bębenki w uszach zabolały. Natychmiast się odwróciłam. Na ziemi w rogu ceglanej jamy leżał Zefirek. Do policzka miał przyklejone pasemko przetłuszczonych włosów, przesunięte z kryjącej łysinę pożyczki. A może te włosy były mokre od łez? Boli! Skomlał, trzymając się za nogę.
Złamana? A skąd mam wiedzieć? Nie jestem lekarzem. Chyba tak. Boże, jak to straszliwie boli. Miałam już do czynienia z mężczyzną ze złamaną nogą, ale nigdy nie widziałam, żeby jakikolwiek facet zachowywał się aż tak histerycznie. Oczywiście już po malutkim kuku w paluszek informowali o zbliżającej się śmierci, ale żaden z nich nigdy aż tak nie rozpaczał. Czułam, że muszę wykorzystać słabość tego człowieka, ale z drugiej strony ta porządna część mnie gdzieś w środku nalegała, żeby szybko przynieść mu ulgę w cierpieniu. Zdusiłam ten anielski głos, tłumacząc sobie, że teraz muszę być bezwzględnym aligatorem. Chcesz, żebym poszła po pomoc? Tak, tak, idź, wezwij karetkę. To musisz ładnie odpowiedzieć na wszystkie moje pytania. Będziesz milczał, to poleżysz w tym rowie kilka dni, zanim cię znajdą. A może nikt nie będzie tędy przechodził? Przez chwilę siedział cicho, trzymając się za nogę, potem znowu jęknął. Dobra, pytaj tylko szybko. Emocje podpowiadały, że powinnam zacząć od pytania o porwanie ojca. Rozum dyktował co innego. Logika bezwzględna jak Spock ze Star Treka mówiła, że Zefirek zaraz by kręcił, że nic nie wie. Potem musiałabym zmarnować sporo czasu na wyciągnięcie jakichkolwiek informacji od leżącej przede mną pierdoły. Spokojnie, to tylko złamanie. Ale boli jak diabli! Co cię łączy z moim ojcem? Zefirek spojrzał na mnie tymi swoimi załzawionymi ślepiami. Zastanawiał się pewnie, ile mogę wiedzieć. Tylko nie zalewaj. Widziałam was razem. No, współpracujemy. Pomaga mi czasem w projektach dotyczących muzealnictwa. Jesteś muzealnikiem? Tak, muzealnikiem od zabytków. Wędrownym? Chodzisz po ulicach od Gdańska do Wilna i pytasz ludzi, czy nie widzieli jakichś zabytków? Nie kituj. Skąd znasz mojego ojca? Powiedziałem, że razem pracujemy. Nie mówił ci, czym się zajmuje? Zawołaj pomoc, błagam. Wiem, czym się zajmuje mój ojciec. Renowacją. Zefirek przerwał mi głośnym śmiechem, a potem nagle go zatkało. Zrobił minę, jakby zobaczył kostuchę. Zaczął macać się po plecach. Potem podniósł do góry trzy uwalone olejem palce. Boże, krew! Ja krwawię! Dziewczyno, zawołaj pomoc! Zabierz mnie do szpitala, mam krwotok, pewnie też wewnętrzny. Błagam! Jeszcze raz. Co łączy cię z moim ojcem? Dobrze, powiem, tylko wezwij pomoc. Wyjęłam z kieszeni telefon i udawałam, że wpisuję numer telefonu. Jednak zaraz opuściłam smartfon i spojrzałam mu prosto w oczy. Najpierw odpowiedz. Twój ojciec może i na co dzień zajmuje się renowacją zabytków, ale tutaj jest z ramienia biura... Biura? Europejskiej... Stęknął, poprawiając swoją pozycję na ziemi. Europejskiej instytucji zajmującej się poszukiwaniem zaginionych dzieł sztuki. Jestem terenowym łącznikiem twojego ojca. Kiedy trzeba, sprawdzam archiwa, historię zabytków i takie tam. Pilnuję też, żeby jego przykrywka była wiarygodna.
I razem szukamy staroci dla biura. Wydział? Łącznik? Przykrywka? Ilu jeszcze rzeczy nie wiedziałam o ojcu? Przykrywką pewnie była jego praca renowatora. W rzeczywistości robił jakąś o wiele bardziej tajną robotę. Boże! Mój ojciec był agentem specjalnym czy czymś podobnym. Bondem od zabytków. Bornem polskiego muzealnictwa. Wolałam za dużo nie dopytywać, żeby się nie wydało, jak mało o ojcu wiem. Bruderverein nadal istnieje? Wystrzeliłam z zupełnie innej beczki. Musiałam szybko potwierdzić swoje przypuszczenia. Bałam się, że Zefirek zaraz pogrąży się w rozpaczy i stracę z nim kontakt. Tak, to teraz bardzo wpływowa organizacja. Ten gang to nie gang. Już raczej korporacja o międzynarodowym zasięgu. Agresywny biznes. Działają przede wszystkim za naszą wschodnią granicą, ale mają swoje filie też na zachodzie. Są potężni. Ostatnie słowa wypowiadał tak, jakby odpływał. Nagle urwał. Wróciła moja anielska strona, bo zaczęłam się zastanawiać, czy naprawdę mu nic nie jest. Czy nie odpuścić? Ale zaraz pomyślałam o ojcu, którego przecież trzeba ratować. Pracujesz dla nich, prawda? Zaryzykowałam po to, żeby go trochę rozruszać. Widziałam, że utykasz. To ty włamałeś się do domu Romana i chciałeś ukraść klucz. A co ci to da, dziewucho? Jestem urzędnikiem europejskim. Nikt nie uwierzy, jak coś takiego powiesz. Czyli potwierdzasz. Dobrze. A po co Bruderverein berło świętego Kazimierza? Dlaczego tak się uwzięli, żeby je zdobyć? Kiedyś je mieli. Jeszcze przed wojną. Wiem, było dla nich ważne. Atrybut władzy czy coś takiego. Ukradli je przyszłemu premierowi. To bójda. Prystor nigdy nie miał berła. Bobkes stworzył taką legendę, a tak naprawdę kazał wykonać berło wileńskiemu jubilerowi. Poszedł do cechu i pokazał plany narysowane przez jednego zdolnego, co podrabiał dla gangu dokumenty. Oszukał wszystkich, bo chciał mieć jakiś przedmiot, który... Au! Zefirek znowu próbował zmienić niewygodną pozycję. No, miał nadać powagę jego władzy czy coś. Krążyły wtedy w Wilnie takie historie, że jakieś berło było, ale nikt go nie widział. To sobie je przedwojenny boss wyprodukował. Do śmierci się nie przyznał, że to kit. Dopiero w czasie wojny ten, co narysował szkic berła, sypnął w obozie, że to postarzane na zamówienie srebro, podróba, pic na wodę, fotomontaż. Ale Bruderverein nadal chce mieć berło. To prawdziwe? Zefirek znowu wsadził swoje plecy. Potem pocierał palcami ubrudzone smarem paluchy. Mimo półmroku wydawało mi się, że zbladł. Odpowiadaj, dalej go szukają, prawda? Ignorowałam jego stękanie. Widział, że się nie ruszę, więc chwilę dyszał, a potem uspokoił oddech. Kiedy twój ojciec odgrzebał te listy o kluczu, ludzie z organizacji pomyśleli, że to droga do oryginalnego berła.
Na początku mówił bardzo cicho, jak na łożu śmierci. A że jeszcze tyle lat po wojnie siedzi im w głowach ten rupieć, to rzucili się do poszukiwań. To znaczy do węszenia wokół naszego śledztwa? Nie, no, prowadziliśmy, znaczy prowadzili też własne. Prowadziliście? Czyli oni ci więcej płacą. Słuchaj, gówniaro, mam dosyć. Albo mi pomożesz, albo będziesz musiała... Uniósł się emocjonalnie i fizycznie, co wywołało kolejną falę bólu. Tym razem zasyczał. Nie rzucaj się, jeszcze kilka spraw i biegnę ratować twojego obtłuczonego kulasa. Zacząłeś mówić o podjętych przez was tropach. Ten wasz Witek ze Szwajcarem okazali się ślepym zaułkiem. Szukali innych listów? W Arbon niewiele było. Gdzie jeszcze poszli? Twój ojciec. Rozmawiałem z nim w Gdańsku. Wiem, widziałam was. Powiedział mi wtedy o dawnym majątku pod Iławą, należącym do jakiejś wileńskiej szlachty. Sugerował, że tam może być zakopane berło. Ale nic nie znaleźli? Nic. Odpowiedź Zefirka utwierdziła mnie w przekonaniu, że ojciec domyślał się jego zdrady i kierując go na fałszywy trop, sprawdzał, czy informacja wyjdzie poza to ich biuro. Potem ruszyliście naszym tropem? Tak. Bruderverein miał dostęp do jego raportów. Zamilkł na chwilę, zdając sobie sprawę, jak głęboko się pogrążył. Ale ból był silniejszy niż potrzeba utrzymania legendy uczciwego pracownika europejskiej instytucji. Jadąc do Wilna, twój ojciec pewnie myślał, że to będzie prosta sprawa. Łażenie po zabytkach i archiwach, trochę wykopków i znajdzie kolejny zaginiony skarb. Dlatego cię zabrał. Zwykle tak wygląda jego robota. Nawet nie wiedział, że idzie na wojnę z taką organizacją. A dostęp do raportów organizacja miała dzięki tobie. Ojciec nikogo nie zdradził? Nie, jest czysty. To co robił w nocy na zakrecie? Dlaczego spotkał się z bandziorami? Widzę, że głęboki dół to najlepsza pułapka na gady. Stoję tak, słucham sobie i myślę, że się nieźle rozgadał, przyjacielu. Grzmiało gdzieś nad nami. Dzwoniłeś po wsparcie, to masz. A teraz to chyba cię zostawię w tej dziurze z aligatorem. Spojrzałam do góry i zobaczyłam pochylającego się nad otworem mężczyznę. Był łysy, a z ust wystawał mu patyczek od lizaka. Sawalasa się tu nie spodziewałam. Plus za orientację w popkulturze. Ktoś w twoim wieku rozpoznaje takie inspiracje? Mówili, że jesteś sprytna. A tu jeszcze taka wiedza. No, no. Rozumiem, że mnie pan zmiękcza, zanim zacznie grozić. Dobry i zły glina w jednym. Niestety nie masz aż takiego szczęścia. Władza trzyma się z dala od zrujnowanych kościołów. No tak, zapomniałam, że Savalas grał też Blofelda.
Przypomniał mi się arcywróg Jamesa Bonda. Rozumiem, że pan z Bruderverein? Właściwie nie musiałam pytać. Lizak powiedział mi, że to on stał za uprowadzeniem ojca. Przypomniałam sobie papierek pozostawiony na miejscu porwania. Powiedzmy, że jestem przedstawicielem pewnej korporacji, która pilnuje swojej inwestycji personalnej. Jesteś chamskim bandytą, mafijny pachołku! Nie wytrzymałam. Oddaj mi ojca. Spokojnie, gadzinko, bo jak mnie wkurzysz, to tatuś już nigdy nie opowie ci żadnej bajeczki. Chciałam mu odpowiedzieć, używając mało stosownego słownictwa, ale przerwało mi odległe, radosne wołanie jakiejś kobiety. Niemożliwe! Kogo ja widzę? Po tylu latach! Savalas spojrzał w bok i zbladł. Wyglądał tak, jakby próbował schować twarz w ramiona. Wbił wzrok w ziemię i zniknął z naszego pola widzenia. Halo! Proszę pani! Stwierdziłam, że zawołam tajemniczą kobietę, bo tak naprawdę wątpiłam w to, że o własnych siłach wydostanę się z tej dziury. Chwilę potem zaskoczył mnie widok zakonnicy. Dopiero potem uznałam, że kobieta w habicie na terenie nawet zrujnowanego kościoła to osoba bardziej na miejscu od nieudanego sobowtóra dawnej hollywoodzkiej gwiazdy. A co ty tam robisz, dziecino? Chwila nieuwagi i zapadłam się pod ziemię. Nic ci nie jest? Mnie nie, ale ten typek tutaj ma chyba złamaną nogę. I krwawie, proszę siostry! Zefirek uniósł się odrobinę, żeby zakonnica lepiej go widziała. To nie krew, tylko rozlany olej. Nie było sensu dłużej go oszukiwać. Błagam, niech mnie siostra ratuje od tego bachora. Najpierw powiedz, gdzie jest mój ojciec. Już idę po drabinę i chyba po karetkę trzeba zadzwonić. A wy sobie jeszcze wyjaśnijcie, co tam do siebie macie. Kiedy siostra zniknęła, stanęłam nad Zefirkiem. Starałam się robić jak najgroźniejszą minę. Stwierdziłam, że to może być za mało, więc wzięłam do ręki wielką dechę, która kiedyś musiała być fragmentem okiennej framugi. Masz minutę. Mów, gdzie jest mój ojciec. Nie wiem, zapiszczał Zefirek. Nic mi nie mówią. Chcą tylko informacji, ale nic nie mówią. Błagam, daruj mi. Ja z nimi pracuję, bo grozili, że krzywdę zrobią. Uderzyłam jeszcze deską w otwartą dłoń, ale już bez energii. Wierzyłam mu. Naprawdę się bał, że mu coś zrobię i do głosu doszła dobra Alina. Nawet jeśli wiedział, co jest z ojcem, to tak się bał Bruderverein, że trzymał język za zębami. Dla takiego hipochondryka w tej sytuacji milczenie musiało być wielkim wysiłkiem. Siedziałam przy pokrytym ceratą stole. W powietrzu unosił się zapach świeżo gotowanego rosołu.
Odwrócona do mnie plecami kucharka szatkowała pietruszkę. Upiłam łyk herbaty i pociągnęłam nosem. Oczy jeszcze mnie piekły po rozmowie z siostrą zakonną. Moja wybawicielka dosłownie przed chwilą wstała od stołu i poszła zadzwonić, zapewne w mojej sprawie. Okazało się, że sąsiadujący z kościołem Serca Jezusowego teren należy do wileńskiego hospicjum prowadzonego przez zakonnicę, która nas uratowała. To właśnie z jego parkingu skoczyłam na drugą stronę muru. Kilka godzin wcześniej pomocnik siostry pomógł mi wyjść z dołu na kościelnym dziedzińcu, spuściwszy do niego olbrzymią drabinę. Trochę więcej czasu zajęło wyciąganie z niego Zefirka. Stękał i jęczał na każdym szczebelku. Nasza wybawczyni obejrzała jego nogę i stwierdziła, że przypuszczalnie nie jest złamana. Mimo to Zefirka zawieziono na prześwietlenie, a ja znalazłam się w kuchni. Dostałam herbatę. Siostra chciała wiedzieć, jak doszło do tego, że wylądowałam w dole. Dlaczego zadaję się z kimś tak nieprzyjemnym jak Savalas i o co chodzi z moim ojcem. Zastanawiała się, czy wezwać policję. Wtedy nie wytrzymałam. Chciałam coś powiedzieć, ale strasznie drżał mi głos. Mogłam wydusić z siebie tylko: ja jestem... Potem chciałam coś dodać, ale nastąpił wylew histerycznego płaczu. Nie mogłam tego powstrzymać. Kiedy uspokoiłam potok łez i chciałam coś powiedzieć, szloch znowu unieruchomił moje gardło. Powtarzałam tylko ja, czasem ja jestem i muszę. Pozostałe słowa już ze mnie wychodziły. Przypomniałam sobie, że takie ataki histerycznej niemocy zdarzały mi się we wczesnym dzieciństwie, ale już nigdy potem. Doszłam do wniosku, że to efekt utrzymującego się od wielu godzin napięcia. Tama puściła, kiedy poczułam się bezpiecznie i spotkałam kogoś, kto okazał mi sympatię. Bo siostra była osobą niezwykle ciepłą. Kiedy tak histerycznie drżałam, wstała od stołu i mnie przytuliła. Potem już zwyczajnie ryczałam. Jakieś 5 minut. Kiedy odzyskałam spokój, kobieta wróciła na swoje miejsce. Dziękuję. Pociągnęłam nosem i przetarłam palcami oczy. Dziecinko, spokojnie. Tutaj łzy to codzienność. Nie ma się czego wstydzić, a wypłakać trzeba. Mówiła do mnie jak do małego dziecka i wcale mi to nie przeszkadzało. A teraz opowiedz mi tyle, ile chcesz. Może razem znajdziemy rozwiązanie twoich problemów? Nie mogę. Teraz nie mogę tego. Naprawdę chciałam komuś to wszystko opowiedzieć. Zrzucić z siebie ciężar tajemnicy. Dobrze. Powiedz tyle, ile możesz, a ja postaram się pomóc. W jej spojrzeniu było coś kosmicznie kojącego i czułam, że mogę jej zaufać. Zdecydowałam się powiedzieć siostrze, co sprowadziło mnie na teren dawnego zakonu.
To może trochę brzmieć jak z powieści przygodowej. Trochę trudno może uwierzyć. Zaufaj, dziecko. Złapała mnie za dłoń i zaczęłam mówić. Powiedziałam, że razem z przyjaciółmi szukamy berła świętego Kazimierza i trop prowadził tutaj. Opowiedziałam o potomku Wilniuka, człowieku z Alaski, którego ojciec jeszcze za komuny szukał berła w zamkniętym kościele, w którym było kiedyś więzienie, kościele obok zakonu misjonarzy. Ja muszę się tam dostać. Muszę to znaleźć, bo inaczej będzie... Niech siostra zrozumie, nie mogę wszystkiego powiedzieć, ale to nie sprawa jakiejś tam ambicji poszukiwacza skarbów, a życia i śmierci. Rozumiem, że łysy, który stał nad wami, kiedy siedzieliście w dziurze, jest w to zamieszany. Tak. Domyślam się też, że sprawa nie jest bezpieczna. On do grzecznych nie należy. Siostra go zna? Kiedyś znałam. Ale wróćmy do twoich poszukiwań. Kiedy cię znalazłam, chciałaś dostać się do środka kościoła, który stoi po sąsiedzku. Serca Jezusowego. To się zgadza. Jak i to, że było tu więzienie. Ale uwierz mi, słoneczko, nic w środku nie znajdziesz. Zajrzałam w nim za każdy róg, do każdego zakamarka. Tak samo jak do przylegających do niego zabudowań. Znam je jak zawartość własnej kieszeni. Nic tam nie ma. Ale może siostra coś przeoczyła. Na pewno nie. Od kilku lat budynek jest badany przez specjalistów od renowacji, budowlańców z dyplomami, techników, muzealników z jakimiś przenośnymi echosondami. Sporo ustrojstwa tam widziałam. Nic tajemniczego nie znaleźli. A wiesz dlaczego? Ja nie, ale myślę, że siostra mi powie. Robiło się naprawdę ciekawie. Widzisz? Górująca nad miastem opuszczona świątynia, przy której mieścił się zakon misjonarzy, to nie kościół Serca Jezusowego, a w niebo wstąpienia Pańskiego. Stoi tuż obok, po drugiej stronie ulicy. Siostra wskazała kierunek przeciwny niż dawne więzienie. Twój Tom Downer coś pokręcił. Albo jego ojciec. W każdym razie tam za rogiem może się kryć rozwiązanie twojej historycznej zagadki. Nawet nie pomyślałam, żeby wszystko sprawdzić. Tak się skupiłam na tym więzieniu, że nie zauważyłam, że on mówił o misjonarzach. Złapałam się za czoło. Wiesz, że to nie jest mocny trop. Opowieść sprzed kilkudziesięciu lat. Wiem, ale nie mam nic innego. To jedyne, co tak szybko... Mam mało czasu. Przypuszczam, że nie jesteś pełnoletnia i mam obowiązek poszukać twoich bliskich, szczególnie jeśli grozi ci niebezpieczeństwo, albo zgłosić do władz. Ale spokojnie. Zawrzemy umowę. Przenocujesz tutaj.
W zamian za to pomożesz nam przy posiłkach. Jutro po śniadaniu pomogę ci wejść do kościoła. Jest zamknięty na 4 spusty, ale mam na tyle znajomości, żeby otworzyły się przed nami jego drzwi. Możesz go do woli, jak to się mówi? Eksplorować przez cały dzień. Ale jeśli nic nie znajdziesz, to umawiamy się, że sama dzwonisz do rodziców czy też opiekunów. Nie wiem, z kim przyjechałaś do Wilna, ale ktoś na pewno się o ciebie martwi. Umowa stoi? Wyciągnęła w moją stronę otwartą dłoń. Stoi! Ścisnęłam tak mocno jak siostra i zrozumiałam, że jeśli następnego dnia nic nie znajdę, trzeba będzie się poddać. Zgłosić na policję i oddać im ten ostatni z 3 dni, jakie dostałam od Bruderverein na odzyskanie ojca. Musiałam dotrzymać słowa danego komuś, kto chce mi pomóc i wspiera w tak trudnej chwili. Oczywiście swoje robił też habit. Przecież nie mogłam oszukać zakonnicy.